Siemano, witam na moim kanale. Zostaw subika, łapeczkę w górę i lecimy po więcej. Siemano. Dobra, więc witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony SerbiX. Siemanko, ogólnie mamy godzinę. O, jest godzina szósta szesnaście. No, więc witam was jeszcze raz serdecznie. Oczywiście z tej strony SerbiX, witam was na moich płytach Jumbo. Ha.
Nice.
E, no co, dzisiaj ogólnie taki vlogowy trochę odcinek, ponieważ wczoraj to był szesnastego lipiec, wbiliśmy na kanale sześć tysięcy subskrypcji. Także chciałem wam bardzo serdecznie podziękować oczywiście za ten próg subskrypcji, bo to jest naprawdę bardzo dużo dla mnie. Ja pamiętam, jak dopiero wbijałem trzy tysiące subów, bo robiłem miniaturkę, pamiętam. A tu teraz już jest aż sześć tysięcy. Także dziękuję bardzo serdecznie wszystkim. I mam dla was taki spe-, specjal, ponieważ wraz z publikacją tego filmu prawdopodobnie wleci post na społeczność, yy, o, kurde, o Q and A. No zrobimy sobie Q and A jakieś, myślę, że całkiem spoko, bo taki akurat na sześć tysięcy specjal zrobić. Co to jest? Ech, no. Także taki specjal na sześć tysięcy, myślę, że Q and A. Kurde! Bardzo w porządku będzie. Mm. Także też bym wam, prosiłbym was o zadawanie tych pytań, jakichkolwiek, jakie, jak macie jakieś pytania do mnie, to oczywiście możecie zadać na zakładce społeczność, tam się wyświetli post. No i co, no dzisiaj taki krótszy będzie odcinek, bo myślę, jak będziemy nagrywać to Q and A, to może będzie troszkę dłuższy. Dzisiaj takie podziękowania, także jeszcze raz wam bardzo serdecznie dziękuję za te sześć tysięcy subów. Ogólnie troszkę jest więcej, bo jest chyba sześć tysięcy, nie wiem, siedemnaście? No nie, dobra, sześć tysięcy siedem. Troszkę zawyżyłem, ale dobra. Ech, ogólnie też chciałem was przeprosić za to, że nie było filmu przez ostatni tydzień, ale po prostu nie było mnie w domu. A po drugie, no, uwierzcie, że nie chce mi się nagrywać tego farminga dziewiętnastki, ponieważ no, pff, znudziło mi się trochę. Mm, pytacie, czemu nie ma serii Braciaki? Ponieważ no, mi się znudziło. <laughs> Też nagrywanie. Ale mam taką jedną serię właśnie tutaj z, y, zapraszam również na kanał Pan Albin, ponieważ tam wleci, nie wiem kiedy, może już wleciał, może nie. Y, odcinek właśnie z, ze mną. Będzie to seria Wakacyjni Sąsiedzi, coś takiego. Także też zapraszam, tam możecie zostawić subika. Yy, no i co? Ja będę sobie kończył pomału. Yy, Jeszcze raz wam bardzo serdecznie dziękuję za te sześć tysięcy subów. Mam nadzieję, że uda nam się wbić cel dziesięć tysięcy subskrypcji, ponieważ to jest moim celem w sumie jak, jak na ten czas. I myślę, że od farminga dwudziestki dwójki zaczniemy tak na poważnie cisnąć. Nie wiem, czy mnie widać. Halo, dzień dobry. Na poważnie będziemy cisnąć. Mam już kilka pomysłów na serię. Także co, nic tylko czekać, aż, na far-, aż farming wyjdzie i grać. Także żeby tylko sprzęt pozwolił i będzie picobello. Także co, dziękuję wszystkim za oglądanie. Zostawcie subika, łapeczkę w górę. Miłego dnia życzę i trzymajcie się na razie. Siemano.